Cześć, witajcie na kanale Łączy Nas Retro. Dziś przypomnimy sobie grę Eksperyment Delfin, a więc zajmiemy się zagadnieniem podróży w czasie. Ten motyw pojawiał się już w XVIII-wiecznej literaturze, a najbardziej znanym przykładem wczesnej twórczości poruszającej to zagadnienie jest Wehikuł czasu Herberta George'a Wellsa z 1895 roku. Zresztą powieść zekranizowano w 1960 i 2002 roku. Zresztą XX wiek to wysyp filmów, a także seriali o tej tematyce. Z pewnością jednym z najbardziej znanych i najlepszych jest seria Powrót do przyszłości, gdzie za wehikuł czasu służy piękny DeLorean. Sam samochód, jak i ta filmowa trylogia zyskały status kultowych. Poza tym warto wspomnieć o planecie małp, w której podróż w czasie jest raczej dziełem przypadku, a pokazana przyszłość może nas wiele nauczyć. Innym filmem poruszającym to zagadnienie jest na przykład komedia Katie Leopold o miłości przeniesionego z XIX wieku arystokraty ze współczesną nowojorską bizneswoman. W podobnym klimacie był też polski film Ile waży koń trojański. Jak wcześniej wspomniałem, tych produkcji było mnóstwo, a należy jeszcze powiedzieć o serii Terminator, komedii Goście Goście, czy bardzo oryginalnych w podejściu do tematu efekcie motyla oraz Déjà Vu. Warto też zwrócić uwagę na dość świeżą, świetną produkcję pod tytułem Na skraju jutra. A jeśli chodzi o eksperyment Delfin, najbliżej jej do filmu Strażnik Czasu, w którym Jean-Claude Van Damme tropi przestępców nielegalnie podróżujących w czasie. A jak z tą tematyką poradzili sobie twórcy naszej dzisiejszej bohaterki? Jaką wizję świata nam przedstawili? Zamiast jakiegoś wyszukanego intra mamy po prostu spisaną historię. Czego się dowiadujemy? Otóż w roku 2068 zostały wynalezione podróże w czasie. W sumie nieodległa perspektywa, już za 47 lat. Jak to z każdym wynalazkiem bywa, pojawili się ludzie, którzy chcieli wykorzystać to osiągnięcie ludzkości we własnych, przestępczych celach. Aby temu przeciwdziałać, powołano specjalne agencje, które zapanowały nad sytuacją. Jednak pewnego dnia jeden z najlepszych agentów, na skutek wypadku, znalazł się w czarnej dziurze. Takiej czasowej czarnej dziurze. No jak widzicie, ta dziura nie jest nawet za bardzo czarna. Otóż budzimy się w jaskini i po tym wypadku niestety nic nie pamiętamy. Swoją drogą bardzo dobry pomysł. Wszystkiego będziemy się dowiadywać razem z naszym bohaterem. Na dole ekranu widzimy całkiem ładnie wyglądający interfejs obsługi. Mamy na starcie nawet sporo przedmiotów i fajnie, tak się właśnie buduje klimat. Zerknijmy sobie na akta. O, 23 kwietnia 2098 roku. No to do tej daty musimy się przenieść. To, o czym nie wspomniałem, to fakt, że za wehikuł czasu służy nas zegarek. Zaraz zobaczymy, jak działa. A przed nami on, fajny elektroniczny zegarek. Myślę, że wzorowany na tych starych zegarkach z kalkulatorem, które w latach 90. robiły furorę.
Zresztą może wygląd jest archaiczny, ale funkcja podróży w czasie jednak przebija wszystkie wasze smartwatche. I proszę bardzo, już jesteśmy w roku 2098. A co tak na pierwszy rzut oka mi się nie podoba? Otóż niesamowicie niechlujnie zrobiony napis Eksperyment Delfin. Czy naprawdę nikt tego nie zauważył? Czy ciężko było poprawić ten nieudolny cień? Jeśli o cieniach mowa, to w sumie głównemu bohaterowi też go brakuje. Przez to całość w odbiorze jest już mniej naturalna, a to malutki detal, który by zrobił naprawdę dużą robotę. Przed nami pierwsza rozmowa głównego bohatera. Dzięki niej dowiemy się wiele o otaczającej nas rzeczywistości, co tak naprawdę buduje klimat i wprowadza nas w ten świat. Niestety, ta rozmowa będzie najdłuższą, którą przeprowadzimy w grze. Trochę słabo, bo będziemy się przenosić do Polski czasów okupacji oraz komuny, więc aż się prosi o więcej. To dodałoby klimatu i poprawiło ogólny odbiór. Przydałoby się też jakieś poczucie humoru. No tego w eksperymencie niestety w zasadzie nie znajdziemy.
To ręce opadają w tym momencie, naprawdę.
No może trochę przyspieszmy. Pokażę Wam, jak w tym 2098 roku działa teleport. Adres, a w zasadzie numer wzięliśmy z ID naszego głównego bohatera i teraz przeniesiemy się do jego mieszkania. Zobaczmy, jak wygląda przeciętne lokum w 2098 roku. No, może nie takie przeciętne, bo przecież nasz agent jest główną gwiazdą tajnych służb. No i proszę bardzo, jesteśmy. Kawalerka. O rany, mieszkamy w jednym pokoju, a mamy dostęp do podróży w czasie. Musimy być cholernie uczciwi. Wizja twórców gry, jeśli chodzi o wyposażenie mieszkania w 2098 roku, cóż, myślę, że budzi uśmiech. Albo nasz bohater jest wielkim fanem retro i zajumał to wszystko z lat 90., albo autorzy mieli wizję, że telefon z automatyczną sekretarką, telewizor w formacie 4:3 i wideo za 100 lat nadal będą na topie. No oczywiście ciężko się czepiać twórców gry, że w 1995 roku nie przewidzieli rozwoju technologii, ale wydaje mi się to dość ciekawe, to w jaki sposób w latach 90. myśleliśmy o przyszłości. W ogóle pewnie zastanawiacie się, dlaczego wybrałem tę grę, po co robić film Eksperyment Delfin. Otóż chciałem pokazać czasy, gdy polska branża raczkowała i zrobić małe porównanie z produkcjami zachodnimi, oczywiście ówczesnymi. Dzięki temu zobaczymy, ile nas wtedy dzieliło. Bo że dziś jesteśmy na podobnym poziomie, no to wiadomo. Wybrałem też tę grę ze względu na dość oryginalny pomysł i świetną fabułę. To może zobaczmy, jakie przygodówki królowały na komputerach w tamtym czasie. Przed Wami pierwsza z brzegu, Universe. Bardzo rozbudowana, z ciekawą grafiką, wieloma lokacjami, ogólnie półka wyżej. Gra z 1994 roku, a więc można było się na niej wzorować.
Inny klasyk, z którego należało czerpać garściami, to oczywiście Monkey Island 2. Przepiękna gra z super fabułą, cudowną grafiką i świetnym poczuciem humoru. Oczywiście, można tak wymieniać długo. Chciałem pokazać jakiś punkt odniesienia dla mojej oceny eksperymentu Delfin. Czy te wcześniejsze gry od naszej dzisiejszej bohaterki dzieli sporo? No niestety tak. Czy jest to przepaść? Myślę, że aż tak to nie. Czym więc swoje braki nadrabia eksperyment Delfin i czemu warto zagrać i poznać całą historię? Otóż właśnie ta fabuła jest świetna. Może historia jest odpowiedziana zbyt krótko, pobieżnie i dość ograniczonymi środkami, ale warto przejść grę, by poznać zakończenie. Jest naprawdę zaskakujące. Jeśli Wam się nie chce, to filmik z przejścia całej gry jest dostępny na moim kanale. Ale swoją ocenę zacznę może od grafiki. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że twórcy dysponowali ograniczonymi środkami. Zobaczmy zresztą jeszcze wygląd innych lokalizacji. No i witajcie w 1942 roku. Na ekranie mamy bardzo podobną paletę barw, chyba już zdążyliśmy się do niej przyzwyczaić. Flaga, żołnierz, ciężarówka. No jest klimat 1942. Ogólnie, cóż, nie wygląda to źle. W tej scenie możemy porozmawiać z żołnierzem. Dialog niestety nie jest zbyt rozbudowany, zdecydowanie mogłoby być lepiej, a się prosi, by wciągnięto nas w ten sposób w klimat. Oprócz tej w 1942 będzie jeszcze jedna lokacja, a więc również skromnie, chyba nawet za bardzo. A tak w grze wyglądał rok 1953, to od razu przenosimy się do jakiegoś biura partii. Grafika w podobnym klimacie jak wcześniej. Także podsumowując, grafika jest dość prosta, chociaż wykonana starannie. Odpycha mnie trochę animacja podczas mówienia, wygląda to tak, jakby postać się śmiała, a to trochę niszczy klimat i odbiór całości. W 10-stopniowej skali dałbym mocne 6 na 10. Zdecydowanie jest lepiej niż przeciętnie, no ale nie dużo lepiej. W sumie należy też ocenić dźwięk. Muzyka towarzyszy nam jedynie na samym początku, podczas planszy tytułowej. Potem niestety gramy w ciszy. Pojawiają się jedynie sporadyczne efekty dźwiękowe. To rok 1995 i brak muzyki myślę, że jest tutaj niedopuszczalne. Jak w takim wypadku można pod tym względem ocenić grę? No myślę, że tylko surowo. W moich oczach, a w zasadzie uszach, no jest to takie 1 na 10. No i ostatnia rzecz, o jakiej należy wspomnieć, to grywalność. Ta się broni. Fajny klimat, wygodny interfejs, ciekawa fabuła, dobrze zrobione zagadki i naprawdę świetne zakończenie. To mogę dać no nawet te 7 na 10. Sama gra w momencie premiery kosztowała 34 zł i uważam, że jest to bardzo dobra cena jak za otrzymany produkt.
A czy dzisiaj warto zagrać w eksperyment Delfin? A myślę, że tak, chociażby dlatego, by poznać całą tą historię i intrygujące zakończenie. Zobaczmy jeszcze, jak gra została oceniona przez branżowe pisma wydane w 1995 roku. Na początek Secret Service. Tutaj mamy w sumie zachwyt, cytuję. Sposób poruszania się postaci, animacja, naturalizm sprite'ów wybijają grę do czołówki najlepiej technicznie zrealizowanych polskich produkcji. Autor recenzji chwali też scenariusz, ale zarzuca mu linearność w rozwoju akcji. Zwraca również uwagę na zbyt małą liczbę lokacji oraz na fakt, że gra jest zbyt krótka, gdyż można ją przejść w 2 godziny. No, ja powiem, że nawet w godzinkę. Finalnie gra dostała 80% za grafikę, uwaga, 80% za dźwięk, a na 85% oceniono miodność. Nie powiem, zaskakująco wysoko. Ciekawe, czy była to sponsorowana recenzja. Grę zrecenzował również kultowy magazyn Amiga. Autor recenzji chwali animację, chociaż zauważa, że samego ruchu w grze nie ma zbyt wiele. Jeśli chodzi o grafikę, to cytuję, jest zbyt czysta, w większości pomieszczeń panuje pustka. Niewystarczająco została także wykorzystana paleta barw, w której zbyt silnie dominują czerwień i żółć. Autor zauważa również, że dźwięk to najsłabszy punkt tej gry. Grafikę oceniono na 60 w 100-stopniowej skali, dźwięk na 50, no mimo wszystko bardzo wysoko. Pomysł na 65, atrakcyjność na 70, a ocena ogólna to 65. Chyba dość zbliżona do mojej. No i tym sposobem dotarliśmy do końca. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję za lajki, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej.